Starówka Mistrzów i kolejne miejsce w Toruniu i mistrzowskie umiejętności. Świętego Ducha pięć i Szkoła Tańca W TAN. Pani Katarzyna Kostańska-Maziarz. Pani Katarzyno, gdyby pani chciała powiedzieć, co wyróżnia pani szkołę tańca, co to jest?
Chyba najbardziej to, że idziemy jak najbardziej w kierunku tańca, który nadaje się na imprezę, na wesele. Nie jest to taniec przeznaczony na scenę, jak większość szkół tańca w Toruniu. I tak naprawdę czerpiemy z wielu stylów tańca, natomiast próbujemy to wszystko łączyć, żeby to wszystko było takie płynne, przepływało i żeby ludzie, którzy przychodzą do nas na zajęcia, potrafili te wszystkie umiejętności wykorzystać w praktyce przede wszystkim. Niekoniecznie w jakiejś wyuczonej choreografii na scenie, natomiast w praktyce, kiedy idą na wesele, na imprezę, żeby po prostu dobrze się bawić.
Dobrze, czyli nie potrafię tańczyć i wtedy dzwonię do Szkoły Tańca W TAN i pani pomoże, tak?
Zdecydowanie tak.
To proszę powiedzieć jeszcze, jaką rolę spełnia pani też podczas imprez weselnych, bo to trochę jest taka rola animatorki, wodzireja.
Tak, zdecydowanie. Jestem wodzirejem na weselach. Bardzo dużo wcielam, że tak powiem, w imprezę tańców, które mają swoje podłoże w tradycji Europy. I najczęściej wybieram takie tańce, które polegają na wymianie partnerów nieustannej, przez co cała społeczność wesela czy imprezy bardzo mocno się integruje. Każdy jak się już dotknie za tą rączkę, to już zdecydowanie później jest mniejszy opór, żeby na przykład wyciągnąć później koleżankę ze stolika obok na parkiet.
Sami przyznacie, że to brzmi bardzo interesująco, taka pełna integracja podczas wesela. Jeżeli myślicie o czymś takim, to oczywiście liczymy na to, że zgłosicie się do Szkoły Tańca W TAN, Świętego Ducha pięć, do pani Katarzyny. Pani Katarzyno, no trudne pytanie, ale też trudno go nie zadać w obecnej sytuacji. Podczas pandemii też inaczej funkcjonuje pani przedsięwzięcie biznesowe.
W trakcie zamknięcia staraliśmy się prowadzić zajęcia online, natomiast ten społeczny charakter, który moje zajęcia posiadają, ponieważ prowadzimy albo tańce w kręgu, które są już takie bardzo mocno podbudowane właśnie tym, że ludzie się spotykają, że się dotkną, że są razem. Ciężko jest to później przenieść online, ciężko się tańczy takie tańce, będąc samemu w pokoju, samemu w domu. Więc próbowaliśmy, aczkolwiek w momencie, kiedy zdjęto zamknięcie, mogliśmy się spotkać w sali, to wszyscy odetchnęli z ulgą i z wielką radością wrócili. Zachowujemy oczywiście wszystkie zalecane środki bezpieczeństwa, dezynfekujemy ręce tam, gdzie jest to możliwe, nie dochodzi do, do żadnych dotknięć niestety, no chyba że są to tańce w parach i przychodzi no już para narzeczonych, no siłą rzeczy muszą się dotknąć, żeby zatańczyć chociażby swój pierwszy taniec weselny.
Otworzyliśmy się, wesela wróciły, więc zapraszamy bardzo serdecznie do Szkoły Tańca W TAN. Pamiętajcie, Świętego Ducha pięć. Pani Katarzyna czeka, gdyby ktoś chciał nie tylko nauczyć się tańczyć, ale szukał obsługi takiego wesela, to oczywiście też u pani, prawda?
Zdecydowanie tak. Współpracujemy z bardzo dużą liczbą usługodawców, jeśli chodzi o branżę ślubną czy weselną. Między innymi z kilkoma fotografami, z osobą, która ręcznie robi zaproszenia, winietki. Możemy jak najbardziej załatwić bez problemów dostęp do takich usług jak fryzjer czy kosmetyczka dla pani młodej. Także można się do nas zgłosić, pomożemy tak naprawdę i w wyborze sali weselnej, e, oczywiście w obsłudze muzycznej, jeżeli ktoś by chciał zespół jednak, a nie nas, to również pomożemy w znalezieniu, także jesteśmy w stanie właściwie pomóc we wszystkim.
Full service, można powiedzieć, Szkoła Tańca W TAN Świętego Ducha pięć, Starówka Mistrzów. Zapraszamy do mistrzyni pani Katarzyny.